Hej, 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 witajcie w to kolejny odcinek z Endlessa. Dzisiaj będziemy trochę odbudowywać cały Endless. Znaczy, no na pewno nie cały odbudujemy, znaczy, no uda się na pewno cały. Ale tak, to weźmiemy sobie to, bo to są pierwsze rzeczy, co będą mi potrzebne. Czyli na odbudowę wieżowca, ale w sumie do odbudowy jest mało, bo też poza filmami trochę sobie odbudowywaliśmy. Odbudowa po prostu była. Ale tak to ja mam pomysł, że z tych rzeczy, które sobie nazbieraliśmy, ja chcę taki zamek zrobić. Jakieś w ogóle domy dorobić. W ogóle, ojejku, ile tu drewna nakopane zostało. Trzeba całość naprawiać. W ogóle to ja muszę w środku mój wieżowiec ozdobić. Bo cały czas nie jest ozdobiany, a miałem go ozdabiać w środku. I do tej pory tego nie zrobiłem. O, dobra, wystarczyło mi, dobra. I wreszcie wieżowiec naprawiony. Teraz tu muszę sobie wziąć tutaj to i drogę naprawić. Bo Aaron ukradł całą drogę. Bo tą głowę muszę usunąć. O, dobrze. Teraz mogę sobie tu i tu i tu. A nie, nie tutaj. Już bez przesady, tutaj nie. Tylko tu, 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 tu. No i to jest ten zakręt. Jakby i tak do sklepu Mietka raczej już tutaj nic nie będziemy z tego robić, ale żeby był. Żeby sklep u Mietka zawsze był. Bo sklep u Mietka jest zawsze fajny. Dobra, to sobie założę to na głowę. O, i od razu lepiej. Teraz wezmę sobie, założę hełmik. No i tak, od razu mogę coś tutaj nowego zbudować, czyli początek tego zamku lub zrobię jakiś ceglany budynek. Ale chyba na razie chcę zacząć budowę tego zamku. Więc muszę sobie bruk nabrać. Ale dobra, muszę sobie najpierw wybrać miejsce na ten zamek. Może go gdzieś... Wiem, tutaj, tylko najpierw trzeba teren ogarnąć, bo jest nierówny. Dobra, tu, tu, tu. Ale ta szybka łopata bardzo pomaga. Bez tej łopaty to ciężko by było. Tu, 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 tu. Dobra. Tu jest zrobione, jeszcze tutaj. Dobra, teraz sobie muszę zaznaczyć. Znaczy najpierw muszę jeszcze te drogi tutaj odbudować. Te dziury. Dobra, tu, i tu, jeszcze tu, i tu, i tu. No i jeszcze ten kawałek, dobra. Jak tutaj zrobimy, to teraz tu i tu. Tu odbudowa. Tu sobie to zrobimy, dobra. No i teraz sobie zaznaczę, gdzie to będzie. Tu. Dobra, w całym tym pasku sobie tak przejdę.
Tutaj jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli chwila. Ja muszę teraz przejrzeć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jest idealnie. Teraz tu. No i jeszcze sobie tą górę mogę zniszczyć. Bo ta góra też trochę przeszkadza. Dobra, tu. Dobra, o, dobra, udało się. Teraz sobie tutaj muszę to doprowadzić. Mogę sprawdzić, czy Aaron jest, bo nie ma. A Mini Hector? Też go nie ma. A, nie, a Krystian? Go też na razie nie ma, ale okej. Ale dużo osób na serwerze teraz jest, dobra. Więc tutaj teraz idziemy z tym. Dobra, tu dobra, już tutaj mamy taką budowlę. Czyli tutaj możemy raz, dwa, raz, dwa, raz, raz i teraz tutaj pyk, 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 pyk i pyk, pyk. Zrobione, a na bramę to mam taki fajny pomysł, bo raz taki pomysł gdzieś widziałem. To mogę sobie taki zrobić. Dobra, teraz tu. Ja nie wiem, czemu ja to w ogóle tak robię, zamiast tak od razu. Dobra, jeszcze tutaj. O, ja nie wiem, czy mi tego bruku wystarczy. Bo wydaje mi się, że bruku raczej nie wystarczy. Ale będę musiał też drugie wejście zrobić, bo to z przodu to będzie taki ozdoba. Ale dopiero gdzieś z boku będzie to wejście. Ten takie przejście drugie to będzie tutaj za ścieżką. Tu rozwalić to. O, dobra, żeby ta ścieżka tutaj była prowadzona dalej, tylko ten dirt. O, idealnie. No i teraz ścieżka. Dobra, tu jest idealnie już ścieżka poprowadzona i tutaj będzie wejście. Ale jeszcze muszę tutaj wejść. Dobra. Tu i tu. Dobra, tu przejście. Teraz w tą stronę. W tą. Albo mam jeszcze inny pomysł, że zamiast tak zrobić, to po prostu lecimy od razu w górę, żeby było gotowe. A więc tu i tu i tu i tu, dobra. Teraz kolejną stronę robimy. Może zrobię tak, jak to robiłem na Kacperowicach, że od razu po 3. Tylko że tu trzeba z ukucnięciem to zrobić, bo inaczej to nie dosięga.
Tu jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. I zaraz będziemy robić kolejne piętro. A więc, no dobra, to czekajcie chwilę. Tutaj, tutaj, dobra, widzowie. Dobra, jeszcze mam trochę bruku, już myślałem, że nie mam i będę musiał iść kopać. Ja pierdziu, jakby tak było, to ja nie wiem. Dobra. O, idealnie, to ja sobie mogę jeszcze tutaj akurat to zrobić, będzie super fajnie wszystko. Dobra, to widzowie, tutaj sobie to dobudujemy. A ja jeszcze, tak powiem, jeżeli macie jakiś pomysł, co możemy zbudować tutaj na necie, to piszcie w komentarzach. Więc pamiętajcie pisać, jeżeli macie jakiś ciekawy pomysł, co można by było zrobić. Tu, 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 tu. Dobra, teraz kolejne. Chyba na razie ten zamek trochę głupio wygląda, ale będzie jeszcze fajnie wyglądać. Tu, tu, tu i tu. Ej, sobie idealnie mi z tym wyszło. Ale to fajnie. No dobra, tu trzeba będzie troszeczkę przejście pogrubić. Powiększyć. Dobra, tu. Jeszcze tu kawałek przejścia. Raz, dwa, trzy. Dobra, no jest tutaj powiększone przejście, tutaj będzie taka fajna brama. Najpierw sprawdzę, ile to kosztuje, ale powiem wam, z czego to będzie. Tylko muszę najpierw znaleźć ten blok. No ale nie wiem, gdzie on jest. Ej, nie ma? Ej, czemu go nie ma? Co jest? Będę musiał go skraftować, bo w sklepie nie kupisz. A może tutaj będzie? Chwila, chwila, a może tutaj będzie? No i no tu też nie? Tu nie ma. Inna. No tu <laughs> też nie ma. Dobra, jutro się dowiecie, ja jutro sobie poszukam jeszcze dzisiaj craftingu, ale to nie teraz. Tu jeszcze jeden taki dodatkowy. Zrobię. A nie, ta brama będzie fajnie wyglądać, serio. Tu mam zrobione, czyli mogę sobie i tą ziemię jeszcze dodam, żeby było lepiej. Dobra, jest. Tylko tutaj jeszcze taką ścieżkę trzeba zrobić. A taką nierówną, taką. To jest taka ścieżka wydeptana. O, o to chodzi. Żeby doszła do tej części. No jak jest tutaj, to już jest dobrze. Dobra, to mam zrobione. Mogę tutaj... Nie, tutaj nic nie wykopię. Ale pójdę tutaj, może zrobię jakieś drzwi. Ale to muszę się jeszcze po drewno. Ale to nie ma? No nie ma. No dobra. To muszę... A chwila, bruk jest. Sobie wezmę.
Dobra, czyli mam, no to teraz mogę iść po drewno jeszcze. Tutaj nie ma. A czemu je... Bruk jest, dobrze. Ja w sobie na razie bruku nie potrzebuję, więc tego odłożę. Wezmę drewno. Drzwi zrobię. Tylnie. To znaczy tylne drzwi będą. Hop, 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 hop. Dobra, idę tam zbudować to. Tu jedno, tu drugie, bo tu będzie takie główne wejście. Czy takie, no, wtedy wiecie, no tu jest główne wejście, tu się będzie wchodziło, bo tutaj będzie przód ozdobowy. Że będzie to fajnie wyglądać. No, albo nie, może, mogę to zostawić, tylko że będzie takie, że do połowy zamknięte. Ej, dobra, to będzie dobre, ale i tak to drugie przejście się przyda. Dobra, to sobie zamek zrobiliśmy. Wieżowiec odbudowaliśmy, ścieżkę odbudowaliśmy. No to ale dzisiaj to takie chyba, na dzisiaj to chyba będzie koniec. Ale jeszcze wam powiem, co jutro będę robić. Jutro mam w planach budować albo ceglany domek, albo zrobimy choinkę na święta. Bardziej to z choinką mi już podchodzi pierwsze na myśl, więc jutro będzie budowanie choinki na święta. Znaczy no, choinka, no to wystarczy, że sadzonki weźmiesz, ale jeszcze ją udekorować. No dobra, to jeżeli podobał wam się odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Cześć!